Cześć widzowie, witam was na kanale Karol oraz Mrówki i Przyroda, w skrócie K M P. Zima na dobre zagościła w naszym kraju. W większości województw spadło powyżej trzydziestu centymetrów śniegu, a na termometrach mogliśmy odczytać znaczne ujemne wartości. Tak, tylko dla porównania. U mnie w domu jest dwadzieścia jeden i pół stopnia, natomiast temperatura na polu jest znacznie niższa. Wynosi ona minus piętnaście i prawie pół stopnia. Naprawdę jest potężna różnica temperatur między domem a tym, co jest na polu. Dzikie mrówki na łące czy w lesie muszą się czuć niczym groszek w mojej zamrażarce. Tak na serio, to mrówki w swoich gniazdach mają o wiele wyższą temperaturę, bo po pierwsze warstwa śniegu stanowi świetny izolator i zatrzymuje te największe mrozy po prostu. Poza tym mrówki kryją się w najgłębszych partiach mrowiska. No i wiadomo, ziemia też stanowi świetny izolator i, y, w tych najgłębszych partiach mrowiska, tam gdzie one siedzą, temperatura waha się od jednego do trzech stopni na plusie. Dobra, już możemy zaczynać, tylko włączę muzykę. W tym odcinku będziecie mogli zobaczyć najróżniejsze rzeczy, od karmienia do zimowania. I tą serię z tymi odcinkami, to jest pierwszy odcinek z tej serii, nazwę po prostu ogarnianiem hodowli mrówek. I co? Co my dzisiaj będziemy robić? Nakarmimy Lasius flavus, przeprowadzimy hurtnice pospolite, co teraz za chwilę uczynimy. Mm, I dwa gatunki mrówek pójdą do ponownego zimowania, ale to zobaczycie już w dalszej części filmu. Dobra, to na początku hurtnice pospolite Lasius N. W sumie nie muszę ich przeprowadzać, bo woda im się jeszcze nie skończyła, ale jak widzicie, wata u tych mrówek jest taka poczerniała i po prostu pomyślałem, że lepiej będą się prezentowały, gdy ta wata będzie po prostu czysta. Ale zobaczymy, jeśli będą chciały się przeprowadzić, przeprowadzą się. Jeśli nie będą chciały, to ja ich jakoś na siłę do tego nie będę zmuszał i jeśli się nie przeprowadzą w przeciągu dwóch dni, po prostu odłożę je z powrotem na arenę. Wystrugałem tutaj taką świetną przegródkę, która ląduje w nowej probówce i dzięki temu mam nadzieję, że te mrówki z chęcią tam przejdą do tej nowej probówki. Ustawiamy pierwszy zestaw, drugi zestaw, no i trzeci zestaw. No i poczekam ki-, parę dni, jeśli one się tam przeprowadzą, no to będą miały nowe czyste probówki, a jeśli nie, to nie będę ich stresował, tylko po prostu dam je z powrotem na arenie. Jeśli chcą mieszkać w starych probówkach, to niechaj tak będzie.
Tak oto prezentują się te kolonie. Są małe, no bo wiadomo, mm, te kolonie są założone zostały przez rójkowe królowe mm, z rójek w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Mam nadzieję, że w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym każda z tych kolonii o wiele zwiększy swoją liczebność. No i w końcu będzie można je karmić chociażby żywym pokarmem. Po paru dniach jedna kolonia mrówek się przeprowadziła, możecie tutaj je zaobserwować. No i co, reszta raczej nie wykazuje chęci do przeprowadzki, więc reszta kolonii zostanie w starych probówkach. Zobaczcie, tutaj robotnica z piasku buduje taki mur. Jest to spowodowane tym, że mrówki w naturze są atakowane przez wiele, wiele owadów, a szczególnie młode kolonie są bardzo narażone na utratę robotnic i na jakieś ataki na przykład ze strony po prostu, y, innych owadów, innych mrówek. Dlatego robotnice, szczególnie takich młodych kolonii, budują takie kopczyki przy wejściach do probówki, co ma zabezpieczyć je przed mm, innymi mrówkami, czy też innymi owadami, które chciałyby na przykład zjeść ich potomstwo, czy w jakiś sposób zaszkodzić królowej. I taki mur buduje dosłownie każda kolonia młoda, której udostępnię arenę. Tutaj w ogóle macie mrówczarski słowniczek polsko-angielski. Może komuś się przyda. Dobra, teraz przechodzimy do królowej Lasius umbratus, zaadoptowanej na robotnicach hurtnicy pospolitej. U tych mrówek sytuacja przedstawia się następująco. Robotnice są strasznie najedzone miodem, a larwy nie chcą zamieniać się w poczwarki, w ogóle nie chcą rosnąć. Dlatego myślę, że te mrówki po prostu chcą jeszcze, mm, jeszcze raz odbyć zimowanie, tylko tym razem dam je na troszkę dłużej do zimowania. Tutaj mam wścieklice, u których sytuacja jest identyczna co u poprzedniej kolonii. Robotnice raczej nie chcą jeść białka, tylko interesuje ich miód. I larwy, tak samo jak w poprzedniej kolonii, nie chcą rosnąć. Dlatego myślę, że ta kolonia po prostu wymaga ponownego przezimowania. I te mrówki, tak samo jak poprzednia kolonia, zostały przygotowane do zimowania. Te dwie kolonie leżały przez tydzień, przebywały w takim pomieszczeniu, gdzie było jakieś szesnaście stopni. No i myślę, że taki okres czasu odpowiednio przygotował je do tego właściwego zimowania, które dzisiaj sobie razem rozpoczniemy i wsadzimy te mrówki do lodówki.
Wścieklicą odpiąłem już gniazdo od areny i przygotuję im jeszcze taką probówkę, skąd będą czerpały wodę i tam też będą miały tackę z miodem, jeśli będą chciały się pożywić w czasie zimowania. Ale na początku czeka mnie najbardziej żmudna praca. Muszę wyłapać wszystkie robotnice, wsadzić je do tej probówki, a probówkę podłączyć do gniazda. No więc co, zaczynam. Mam taki wacik i tym wacikiem będę próbował te robotnice po jednej łapać do probówki, potem probówkę podłączę do gniazda. Mam też trochę waty i za pomocą tej waty będę próbował wyłapać wszystkie te mrówki. Dwie mrówki mam tutaj już w probówce i tą probówkę podłączę im do gniazda, ale to za chwilę. Na początku muszę wyłapać te kilkanaście mrówek, które nadal spaceruje po arenie. Ale i tak starałem się arenę odłączyć w czasie, kiedy tych mrówek spaceruje, furażeruje po arenie jak najmniej. No ale i tak paręnaście po prostu zostało. Więc teraz tym oto sposobem będę je brał na tą watę, no i przekładał do probówki. Tutaj już parę tych robotnic tam siedzi, jak widzicie. Biorę... O, <laughs> już mi spadła ta mrówka. Czekajcie, muszę ją wziąć z podłogi. Delikatnie, żeby nic jej nie zrobić. No i delikatnie strzepuję ją do tej probówki. No i tak postąpię z każdą robotnicą, która znajduje się aktualnie na arenie. Dobra, wszystkie mrówki mam już złapane. Jak widzicie, troszkę już w tej probówce ich tutaj jest. Nawet powiedziałbym, że dość dużo ich tutaj jest. Nie obyło się bez lekkich problemów, ale wszystkie mrówki udało mi się schwytać. Teraz tą probówkę podłączę do gniazda, no i mrówki lecą do zimowania. Lasius umbratus tak samo, tylko na innej półce. Jest mięso, jest miód, więc przechodzimy do karmienia Lasius flavus. Ogólnie reakcja tych mrówek na pożywienie bardzo mnie zdziwiła, bo niedawno dostały jeść, a i tak, zobaczcie, bardzo fajnie z werwą ruszyły nam tutaj do miodu, a każdy wie, jakie są flavusy. Zwykle siedzą gdzieś skulone przy wacie, a tu proszę.
Jak widzieliście, te mrówki naprawdę by chyba były głodne, chociaż nie wiem, bo je tyle co karmiłem. Bardzo fajnie tutaj piją nam ten miód. Mam nadzieję, że do mięsa też za chwilę podejdą. Ale ogólnie ja tak zauważyłem, że Lasius flavus to są takie mrówki, które nie jedzą zbyt dużej ilości tego mięsa, czy też innego białka, dlatego że według mnie po prostu nie potrzebują jakichś dużych ilości tego białka, ponieważ bardzo wolno się rozwijają. Ale mam nadzieję, że w tym nowym roku fajnie sobie ruszą, no i ten rozwój będzie po prostu szybszy, no i kolonia co najmniej podwoi swoje rozmiary. Mam nadzieję, że tak też się stanie, bo wyspa w moim akwarium cały czas czeka, aż się rozrosną i będą gotowe zasiedlić nową krainę. Jeszcze raz chciałbym zwrócić uwagę na piękno tych mrówek. Ta ich głowa wpadająca z żółci w taki ciemny pomarańcz, w taki jasny w zasadzie pomarańcz. Ten ich jasno-żółty odwłok. Naprawdę przepiękne mrówki. Szkoda, szkoda, że nie są agresywne i że są takie małe. A więc pierwszy odcinek z serii Ogarniamy hodowlę mrówek będzie się już kończył. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że czegoś ciekawego się dowiedzieliście, że fajnie spędziliście czas, więc trzymajcie się, mrówczarze, i do zobaczenia w kolejnych materiałach.